ŚrodekOdŚrodka, wersja poszerzona. Festiwal Pięciu Smaków nie traci tempa, a my razem z nim. Ostatnie odcinki były o filmach Wong Kar-waia, o filmach, które tworzą prawie że jedną długą społeczność filmową wypełnioną różnymi modułami. Można je wyciągać, zamieniać miejscami, przesuwać, akcentować bardziej, pomijać. Przesuwać sferę wyobraźni to niewiele zmienia, bo cały czas z takich modułów reżyser chce pokazać na przestrzeni lat z tymi samymi aktorami, że tak wygląda życie. Do takich wniosków się dochodzi, o takich rzeczach zapomina, nad innymi trzeba przechodzić do porządku dziennego, bo liczy się jako główny wyznacznik tego, czy się uda, czy nie, moment w czasie. Czasu główny bohater nie pożyczy, to wiemy z dwa tysiące czterdziestego szóstego roku, znaczy z dwa tysiące czterdziestego szóstego, tak brzmi tytuł ostatniej części trylogii Wong Kar-waia, wcześniejsze Spragnienie miłości i Dni naszego szaleństwa. Więc główny bohater nie pożyczy czasu jako jedynej rzeczy na świecie, nie jest w stanie wejść w jakikolwiek związek w innym momencie czasowym niż wtedy, kiedy zależało jemu, a kobiecie nie. Jeżeli jest odwrotnie, to już się nie uda. Momenty w czasie przechodzą. I teraz, żeby było ciekawiej, e, mamy Dni naszego szaleństwa, rok dziewięćdziesiąty, dwutysięczny Spragnienie miłości i dwa tysiące czwarty, dwa tysiące czterdziesty szósty. To numer pokoju, określenie na moment w przyszłości jakiejś niedookreślonej, trudno powiedzieć, czasoprzestrzeń, która się zarówno może zawierać w roku, jak i numerze pokoju, do którego się wraca, ale ten pokój może być rozciągnięty na przestrzeni roku. No i oczywiście ta gwiazdka, o której mówiłem dwa odcinki temu, że to zawsze jest skok w przyszłość Hongkongu, bo wówczas w dwa tysiące czterdziestym siódmym, czyli rok wcześniej, czterdziesty szósty, sugeruje chwilę przed przejściem pod pełną jurysdykcję Chin. To takie didaskalia. Ale w dwa tysiące czterdziestym szóstym roku widzimy, znaczy uczepiłem się tego roku w tytule, przepraszam, dla mnie to jest po prostu ten, ten, ten numer pokoju rozciąga się w rok. Przepraszam za to, że to powtarzam, tytuł filmu to dwa tysiące czterdzieści sześć. W tym filmie główny bohater już tak w zaawansowanej części filmu, powiedzmy w czterech piątych, wraca pamięcią, bo narracja nie jest chronologiczna, wraca pamięcią do czasu spędzonego w Singapurze. Akcja dzieje się w Singapurze, w Hongkongu oczywiście jest także skok do Birmy, do Kambodży, przepraszam. I między tymi miejscami ci sami ludzie w różnych konfiguracjach się spotykają i główny bohater ucieka przed związkiem, który nie jest mu dany, bo on ma żonę, ona ma męża. Ucieka trochę przed odpowiedzialnością i przed tym, może żeby nie popsuć, może nie ucieka przed Może ucieka bardziej przed chęcią popełnienia czegoś, czego nie wypada zrobić. Może bardziej w ten sposób. Może za granicę, dalej od ukochanej wypycha go poczucie przyzwoitości. Jak jest, nie wiemy do końca. To jest historia przedstawiona w Spragnionych Miłości. A dużo młodsi bohaterowie w Dniach naszego szaleństwa pojawiają się. Główny bohater w ostatniej scenie, a główna bohaterka od pierwszej. Natomiast wypycha go za granicę do Singapuru niespełnione uczucie do kobiety, która nazywa się, do tej głównej bohaterki, która nazywa się sulizhen. I w tej zaawansowanej już y, części, prawie, prawie pod koniec dwa tysiące czterdziestego szóstego, znowu w retrospekcji w Singapurze główny bohater spotyka inną sulizhen. Zupełnie inną kobietę, która nazywa się tak samo. To tak jakby spotkać drugiego Jana Kowalskiego u nas bądź jakąś panią Marię Nowak. Nie jest to jednoznacznie typowe nazwisko i typowe imię w Chinach, ale nie jest też nie do powtórzenia. I w jednej ze scen, ponieważ ta druga pani, która nie tylko podoba się głównemu bohaterowi, ale i staje na jego drodze, los go splata jakoś z nią i wytwarza się uczucie, ta druga pomaga mu odzyskać długi, jest nazywana jako czarny pająk i y, używa swoich umiejętności w kasynie, żeby odzyskać pieniądze, które ten główny bohater stracił. W pewnej chwili zapytana o imię odwraca się, siedzą, to są lata sześćdziesiąte w Singapurze, siedzą w takim obskurnym miejscu, które teraz byłoby na pewno pięknie odnowione i prawdopodobnie jest jakąś gwiazdką Michelin, jak wiele miejsc takich niewielkich, mało, mało wyglądających na wykwintne restauracje ma w Singapurze. Ona odwraca się do niego i mówi Wo Xin Su, Jiao Su Li Zhen. I zmierzam do tego, bo to będzie trochę tematem odcinka. Imię jest bardzo ważne, sposób mówienia o nim również. Wo Xin Su. Ja na nazwisko mam Su. Xin. Jeden sposób przedstawienia się. Ale potem mówi Jiao Su Li Zhen. Nazywam się już w pełni, nazwisko i imię Su Li Zhen. Dlaczego nie mówi Wo Xin Su Xin Su Li Zhen? Bo Xin jest tylko do nazwiska. Jeżeli pojawia się coś więcej, wówczas mówimy Jiao. Wo Jiao Rafał Tomański. Wo Xin Tomański. W ten sposób. I teraz, ponieważ taka książeczka towarzyszy mi od studiów jeszcze, kiedy trzeba było mieć drugi lektorat poza japońskim, ja wybrałem akurat chiński. I tutaj wam założyłem nieśmiertelną pensetą przy przejaskrawionym białym fragmencie słownika. Tutaj jest Jiao, a później nie przypominające go zupełnie Xing tutaj.
Te dwa słowa występują w słowniku jak najbardziej. I kiedy pani przedstawia się, chodzi jej o to samo. Su Li Zhen. Akurat traf chce, że to nie tylko wymowa znaków się zgadza w przypadku tych dwóch bohaterek, dwóch zupełnie różnych kobiet. Jednej hazardzistki, tej później poznanej, a wcześniejszej mężatki, z którą przyzwoitość nie nakazuje kontynuować romansu, który ewidentnie gdzieś tam w tle jest, w Spragnionych miłości. Ich znaki są identyczne, bo czasem można różne znaki wymówić tak samo, ale w tym przypadku wszystko się zgadza. Jakby się spotkało klona, coś, kogoś, coś może nie kogoś inaczej nazywającego się, wyglądającego z zupełnie innego środowiska, ale tak samo się nazywającego. To jest też niezwykła rzecz. Reżyser chce pokazać, że czasem nie da się uciec uciekając, bo robiąc wszystko, żeby znaleźć się dalej od kobiety, na której głównemu bohaterowi zależy, nagle na jego drodze staje zupełnie inna osoba, która nazywa się identycznie. Tak jakby troszkę było to zderzanie z przeznaczeniem. No i Su Li Zhen. Żeby było ciekawiej dla nas, to Li to jest znak, który oczywiście po japońsku tak, żeby to było y, przeczytane. Uruashi, który występuje jako to, co dało początek nowej erze japońskiej, czyli Reiwa. To jest to Rei, które jako piękny spokój, piękna nowa era, era harmonii jest używana od dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy abdykował cesarz Akihito i mamy teraz nowego władcę Japonii, więc to jest taki związek z tym, co się dzieje obecnie w Japonii. Piękny skarb i pachnotka. Coś, co się nazywa perilla, sezam, ale inny, ozdobny, jadalny, to już nie, nie będę się upierał przy tym, jak to dokładnie nazwać, ale w liście tej rośliny Koreańczycy zawijają jedzenie bardzo często, to robiąc sobie z takie mini sushi. Poczekajcie chwilkę, bo piesek ma problem. Spokojnie, za sekundkę. Więc piękny skarb, można by sobie tak zasugerować wizualnie i zgodnie z przeznaczeniem tej rośliny, zawinięty, opakowany w takie liście. Su Li Zhen, Łosin Su, działo Su Li Zhen. Mówi główna bohaterka, od której się ucieka, nie mogąc uciec. To są filmy z Hongkongu. Wong Kar-wai, który jest dostępny z retrospektywą na Festiwalu Pięciu Smaków, cały czas oferuje niezwykłe bogactwo, jest z Hongkongu. Zatem operuje tamtejszą kulturą. Natomiast jeżeli można opowiedzieć o jakimkolwiek minusie całego Festiwalu Pięciu Smaków, jeżeli chodzi o zawartość treści filmów dostępnych w każdej edycji, to tylko to, że za mało jest, znaczy prawie nie ma, no za mało, jedna, no to, to za mało. Produkcji z Chin kontynentalnych. Rozumiem, z czego to wynika, bo jeżeli ma się retrospektywę pokazy rozszerzone kina z Tajwanu, no to siłą rzeczy wyłącza to możliwość posiadania jakiegokolwiek katalogu filmów chińskich. Ale jest to ze szkodą dla odbiorcy, ponieważ filmy chińskie oferują niezwykły wgląd w to, co się dzieje w chińskich duszach. I akurat mamy Wiosenną Falę, jeden normalny, obyczajowy film Chin kontynentalnych, reżyserka Yang Lina, o trzech kobietach w rodzinie. Babcia, córka, babcia, matka, wnuczka. Trzy różne pokolenia żyjące pod jednym dachem. W Chinach to też jest jeden motyw, bardzo ważny i zakorzeniony w społeczeństwie, żeby wiele pokoleń żyło pod jednym dachem. Tutaj tak się dzieje, ale czy to jest dobre? Od początku widać, że nie. Kiedy babcia choruje, przez cały film i tak widzimy jej apodyktyczność, ale kiedy babcia choruje, matka podczas monologu w szpitalu, kiedy w oknie na tle nocy nad miastem widać ledwo, ledwo sylwetkę babci na łóżku szpitalnym, matka opowiada cały monolog, oskarżenie, prawdę wobec tego, jak wyglądało życie z osobą tak apodyktyczną, która tak naprawdę nikogo nie lubi i krzywdzi przez pokolenia dwa. Krzywdzi, wyżywając się zupełnie niepotrzebnie na osobach, które nic nie zawiniły. Wiosenna fala to Yang Lina z chińskim filmem, bardzo rzadką rzeczą na Festiwalu Pięciu Smaków, no bo tak jak widać to bardzo łatwo, gdybyśmy sobie wzięli mapę i pozatykali flagi, jeżeli chodzi o kraj pochodzenia filmu, no to z Hongkongu tak, który jeszcze jest jeszcze, jeszcze w miarę otwarty, ale Tajwan pod względem liczby produkcji wypiera Chiny kontynentalne na takich przeglądach bardzo często. Powtarzam, ze szkodą dla odbiorców, bo chińskie filmy dają dużo możliwości. Między innymi to całe zdanie Wo Xin Su, Jiao Su Li Zhen wypowiadamy po mandaryńsku, nie po kantońsku i słyszymy je na filmie w dwa tysiące czterdziestym szóstym Wong Kar-waia po mandaryńsku, nie w żadnej innej wersji. Mandaryńsku, czyli Chin kontynentalnych, tego całego wielkiego obszaru, który jest na mapie za mną. To tyle na ten odcinek. Festiwal Pięciu Smaków trwa jeszcze kilka ładnych dni, więc można nadrobić to, czego się nie obejrzało, albo zacząć zupełnie od nowa, jeżeli się o tym nie wiedziało, bądź jeszcze zwlekało z tym, od czego zacząć, albo czy zaczynać w ogóle. Dziękuję za uwagę. Filmy oglądać zawsze warto.